Często ofiara zamienia się z oprawcą. Wstań z kolan i zacznij działać. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witajcie już w ten czwartkowy poranek. Wczoraj nie było wyjątkowo poranka motywacyjnego. Mam nadzieję, że każdy z Was obejrzał ten filmik. Ja na nim całkowicie nie zarabiam. Wszystkie reklamy, wszystko zostało wyłączone. Dźwięk został wyłączony. Jest to mój jakiś taki hołd dla osób, które giną w tej bezsensownej wojnie. Ale mamy dzisiaj czwartek. <clears throat> Seria trwa. Trochę nostalgicznie, trochę smutno, trochę depresyjnie, bo ciężko nie myśleć o tym, co się dzieje na granicy, ale zaczynamy. Zaczynamy kolejny poranek. Oczywiście od cytatu. Posłuchajcie. Najgorsze poczucie niesprawiedliwości jest wtedy, kiedy ktoś cię skrzywdzi i jeszcze zachowuje się, jakby to on był skrzywdzony przez ciebie. Moi drodzy, tak często w życiu osobistym, tak często w pracy, ktoś, kto zrobi źle, próbuje to przykryć. Ktoś, kto podłoży wam świnię w pracy, próbuje to przykryć. Próbuje was zastraszyć. Próbuje sprawić, że to on jest pokrzywdzonym, pokrzywdzoną. I wtedy czujecie się tak bezbronnie. Czujecie ogromną niesprawiedliwość. Czujecie, że wszyscy są przeciwko wam. A tak nie jest, moi drodzy. Tak nie jest, moi drodzy. I prędzej czy później to wyjdzie. To wyjdzie, kto miał rację, kto popełnił błąd i kto próbuje przykryć ten błąd. Kto wrzuca takie zielone ludziki, żeby sprowokować.
Osoba, która została skrzywdzona, pokrzywdzona, upokorzona, jest bardzo często zastraszona, moi drodzy. Zastraszona, że co inni o niej pomyślą. Już wielokrotnie, moi drodzy, wam mówiłem, żyjcie swoim życiem. Nie myślcie o tym, co, co inni o was powiedzą. Nie myślcie o tym, co powiedzą o was pracownicy, znajomi, sąsiedzi. To nie ma znaczenia, moi drodzy. Większość z nich i tak nie będzie wiedziała, jaka jest prawda. A mnie kręci alergia. Przepraszam was najmocniej. W życiu kierujcie się tak naprawdę, moi drodzy, dwiema, myślę, że dwiema takimi ważnymi rzeczami. Po pierwsze, róbcie to, co jest zgodne z waszym sumieniem, a druga kwestia, tak, żebyście wy, wy byli szczęśliwi. Nie uszczęśliwiajcie nikogo w koło. Pamiętajcie, że jeżeli zostaliście skrzywdzeni, jeżeli ktoś robi wszystko, żeby osiągnąć swój cel, idąc tak zwanym potrupem, pod, idąc po trupach, to on tak będzie działał, bo inaczej nie umie, bo ma świadomość swoich słabości, ograniczeń i tylko i wyłącznie zastraszanie jest jego metodą, a w rzeczywistości ta osoba jest bardzo słaba. Nie ma umiejętności, ma świadomość, że zrobiła źle. I od was, moi drodzy, zależy, czy będziecie wpadali w tą pułapkę, wpadali w tą pułapkę nieszczerości, nieszczęśliwości. Czy powiecie, ja wiem jak było, ja wiem jak jest, ja znam prawdę. I podejmiecie tą, to wyzwanie. Udowodnicie, że nic złego nie zrobiliście. Udowodnicie, że wszystko w pracy, w projekcie, w życiu osobistym zrobiliście dobrze. A ktoś próbuje przykryć swoje machlojki, swoje błędy, swoją nieuczciwość, swój brak umiejętności. Takich ludzi, moi drodzy, nie brakuje. Tacy ludzie będą zawsze. W pracy najczęściej się to objawia, gdzie ludzie rywalizują, po prostu ze sobą rywalizują. W sposób bezsensowny. W sposób krzywdzący, bardzo często będąc członkiem twojego zespołu, czyli rzucając sobie kłody pod nogi. Robią to nieświadomie. Część z nich jest oczywiście chora. Powinna się leczyć. Powinna się leczyć. Nie jest to jakaś ujma, ale tak jest.
Więc nie poddawajcie się, moi drodzy, i działajcie. Tego wam życzę, tak pozytywnie działajcie. Nie poddawajcie się nawet jak jest bardzo trudno, bo jeżeli pracujecie sumiennie, szczerze, to zawsze osiągniecie swój cel i zawsze będzie to, co zrobiliście dobrze, na, na sto procent, na samym końcu okaże się waszą wygraną. Trzymajcie się. Widzimy się jutro, punktualnie o godzinie piątej. Do zobaczenia. Miłego dnia, miłego popołudnia. Cześć!